Pośród lodowatej przestrzeni Tatr znajdowała się zapomniana przez czas wieś, w której drewniane domy skrzypiały pod ciężarem śniegu, a przez zamknięte drzwi zaczął szeptać głód. Zima wydawała się nie mieć końca, pokrywając wszystko grubą warstwą samotności i strachu. Wśród tych nielicznych ocalałych mieszkała stara kobieta, do której prawie nikt nie odważył się podejść. Wanda Nowak, leśna wiedźma, jak szeptali młodsi ludzie przy kominkach. Ale tej nocy, gdy niebo groziło zawaleniem się na ziemię, Wanda zniknęła w ciemnościach, niosąc w rękach jedynie torebkę nasion. Nikt nie widział, dokąd poszła. Nikt nie wiedział, że na tej zimnej, jałowej ziemi zasadzi coś niewidzialnego dla oka. Coś, co na zawsze zmieni losy wioski. Bo czasami to właśnie w najgłębszej ciszy, kiedy wydaje się, że cała nadzieja została pogrzebana, cud zaczyna kwitnąć. Zakopane, położone pomiędzy cichymi szczytami Tatr, wydawało się, że tej okrutnej zimy zapomniał nawet Bóg. Śnieg pokrył każdy dach, każdą drogę, każde poskręcane drzewo, jak biała płachta, która dusiła życie. Mężczyźni chodzili pochyleni pod ciężarem zimna, kobiety zamykały drzwi przed zachodem słońca, a dzieci wyglądały przez okna, jakby czekały na cud, który nigdy nie nastąpił. Na centralnym placu co rano bił stary dzwon kościelny, ale nie był to już wezwanie do nadziei, lecz bolesne przypomnienie, że rozpoczął się kolejny dzień walki. Zapasy drewna opałowego gwałtownie się kurczyły. Zapasy żywności liczono ziarnko po ziarnie, a opowieści opowiadane przy blasku kominka nie kończyły się już śmiechem, lecz długimi milczeniami przepełnionymi strachem. W tym wszystkim postać Wandy Nowak wydawała się jeszcze dziwniejsza, niemal widmo wśród żywych. Otulona ciemnymi szalami, sunęła bezgłośnie pokrytymi lodem ulicami, z oczami pogrążonymi w myślach, których nikt nie śmiał odgadnąć. Niektórzy twierdzili, że rozmawiała ze zmarłymi, inni, że znała starożytne tajemnice z czasów, gdy góry były jeszcze młode. W tej pogrążonej w rozpaczy wsi obecność Wandy była jednocześnie ostrzeżeniem i zapomnianą obietnicą. Coś poruszało się w cieniu. Coś, czego nikt inny nie mógł zobaczyć. Wanda Nowak była kobietą, o której czas zdawał się zapomnieć. Na jego twarzy, pokrytej głębokimi zmarszczkami, płynęła historia wielu pokoleń.
Jego oczy, niemal przezroczyste szare, zdawały się nieść w sobie wspomnienie jeszcze surowszych zim i lat, które dawno zaginęły w pamięci żywych. Nikt nie wiedział na pewno, skąd wzięła się Wanda. Niektórzy twierdzili, że urodziła się właśnie tam, w Zakopanem, jako córka słynnej położnej i drwala, który zaginął w górach. Inni szeptali, że przybyła z daleka, niesiona przez wiatr jak cień, niosąc tajemnice i obietnice, których nikt inny nie odważył się rościć. Jego dom znajdował się na skraju lasu, w starej chatce porośniętej mchem i suchymi gałęziami. Wielu jej unikało, przechodząc na drugą stronę drogi, gdy ich spojrzenia się spotkały. Ale było w Wandzie coś, co również budziło szacunek. Cicha siła, rzadki rodzaj odwagi, którą mogą posiąść tylko ci, którzy stracili wszystko. Mówiła niewiele, ale jej gesty miały precyzję kogoś, kto zna wagę każdego niewypowiedzianego słowa. W niedzielę, kiedy wszyscy gromadzili się na mszy w małym kamiennym kościółku, Wanda siedziała w tylnych ławkach i cicho odmawiała modlitwę, która wydawała się znacznie starsza niż jakikolwiek znany psalm. To właśnie ta kobieta, prawie niewidzialna i prawie wieczna, tej mroźnej nocy niosła w rękach małą torebkę z nasionami i bez niczyjej wiedzy miała już na zawsze zmienić losy Zakopanego. Tej samej nocy, gdy wieś spała pod grubą warstwą śniegu i strachu, Wanda opuściła swoją chatę. Jego kroki, lekkie i pewne, ledwo wyznaczały ścieżkę na stwardniałym lodzie. Wiatr wiał jak starożytna piosenka, otulając ją kocem szeptów. Przeszła przez wioskę niezauważona, prowadzona jedynie przez słabe światło księżyca ukrytego pomiędzy chmurami. Celem ich było opuszczone pole, zapomniany skrawek ziemi na skraju lasu, gdzie przez lata nie było nic poza suchą trawą i kamieniami. Tam, zgodnie ze starożytnymi tradycjami, które w zimowe noce szeptały tylko osoby starsze, znajdowała się tam uśpiona energia, czekająca na przebudzenie. Wanda powoli uklękła, zanurzając stwardniałe dłonie w zmarzniętej ziemi. Wyjęła torebkę z nasionami, ręcznie utkaną z czerwonych nici, starożytnego symbolu duchowej odnowy wśród polskich gór. Każdemu zasianemu nasionu towarzyszył cichy szept, słowa w języku, którym nie mówiono od pokoleń. Modlitwa, prośba. Z każdym ruchem Wanda zdawała się walczyć z zimnem, które chciało połknąć jej kości. Ale jego oczy błyszczały niezachwianą wiarą. Wiarą wykuwaną nie na ołtarzach, ale w stratach, bólu i nigdy niespełnionych obietnicach. Kiedy skończył, stanął przed świeżo zasadzoną ziemią, biorąc głęboki wdech mroźnego powietrza. W milczeniu uczynił znak krzyża na piersi i wyszeptał ostatnie słowo.
Nadzieja. Mieć nadzieję. Nie oglądając się za siebie, zniknął w ciemności, pozostawiając za sobą coś, co wyglądało na martwe pole, które jednak w ciągu następnych tygodni zaczęło tętnić cichym, nieodpartym życiem. Dni, które nastąpiły po rytuale Wandy, przyniosły dziwne zmiany. Niektórzy mieszkańcy zaczęli zauważać niezwykłe ślady na śniegu wokół opuszczonego pola. Małe rowki w zmarzniętej ziemi, jakby coś tam rosło, przeciwstawiając się bezlitosnej zimie. Rozmowy szeptane rozpoczynały się w piekarniach, w ciasnych korytarzach drewnianych domów, w ławkach małego kościoła. Czarownictwo, powiedzieli niektórzy. Czary, powiedzieli inni, a ich oczy rozszerzyły się ze strachu. Stara Wanda, zawsze milcząca i odizolowana, teraz była postrzegana jako źródło niewidzialnego zagrożenia. Za każdym razem, gdy kobieta przechodziła ulicą, matki wciągały swoje dzieci do domu. Starsi mężczyźni, zahartowani czasem, uczynili znak krzyża, gdy zobaczyli ją zbliżającą się. I nawet wiejski proboszcz, ojciec Antoni, zaczął wygłaszać dłuższe kazania o niebezpieczeństwach odwracania się od światła Bożego. Wanda natomiast szła z takim samym spokojem jak zawsze. Jego twarz, niewzruszona, nie wyrażała ani strachu, ani urazy. Wiedziała, że ślepa wiara i strach często idą w parze i że aby zasiać coś naprawdę nowego, trzeba najpierw stawić czoła ciemności, która żyje w sercach ludzi. Pole nocą po nocy zdawało się oddychać pod śniegiem, jak gdyby nasiona szeptane przez Wandę kryły w sobie tajemną obietnicę, cichy pakt z czymś większym niż zimno, strach i śmierć. Ale ślepa w swej nieufności wioska dostrzegła zagrożenie dopiero tam, gdzie zrodziła się nadzieja. Niewielu wiedziało, że Wanda zawsze nosiła przy piersi mały srebrny medalion, zawieszony na cienkim, postarzanym łańcuszku. To nie był zwykły klejnot. Medalion, na którym wygrawerowano starożytne symbole ochrony i płodności, należał do jej matki, kobiety, która na długo przed nią znała także tajemnicę ziemi i nadziei. W najzimniejsze noce, kiedy strach we wsi stawał się niemal namacalny, Wanda siadała przy kominku w swojej chatce i przesuwała drżącymi palcami po medalionie. W jej myślach odbijały się echem słowa, które słyszała jako mała dziewczynka. W czasach największej ciemności zasiej nadzieję, zakwitnie, gdy nikt inny nie uwierzy. To właśnie wspomnienie kierowało Wandą. To właśnie ta niewidzialna nić starożytnej wiary chroniła ją przed popadnięciem w izolację i wrogość. A ty?
Czy miałeś kiedyś coś cennego, przedmiot, wspomnienie, słowo, które nosiłeś jako tarczę w trudnych chwilach? Podziel się w komentarzach. Twoja historia może zainspirować kogoś innego, kto potrzebuje dziś nadziei. W tej zamarzniętej wiosce, gdy nieufność rosła jak chwasty, Wanda wiedziała, czasami prosty gest wiary może stać się cudem, o który zapomniał cały świat prosić. Niezauważalnie większości mieszkańców coś zaczęło się zmieniać na skraju lasu. W miarę jak mijały tygodnie i śnieg powoli ustępował, opuszczone pole, to, które przez lata było symbolem niepłodności i porzucenia, zdawało się pulsować nowym życiem. Małe zielone pędy przedarły się przez stwardniałą ziemię, przeciwstawiając się zimnu, który wciąż wisiał w powietrzu. To nie były zwykłe rośliny, jej liście były intensywnie zielone, niemal świetliste, jakby niosły w sobie całą nadzieję, którą zima próbowała pogrzebać. Wanda przyglądała się temu z daleka, w milczeniu. Wiedziała, że nie może się przechwalać. Nie mógł też wcześniej wyjawić tajemnicy. Strach, który dominował w sercach mieszkańców wioski, był wciąż większy niż ich zdolność widzenia cudów. A cud, ujawniony zbyt wcześnie, może zostać zniszczony przez niewiedzę. W nocy Wanda wróciła na pole. Rozmawiał z roślinami, jakby się modlił. Dotknąłem ziemi gołymi rękami, czując, jak z każdym dniem rośnie w niej obietnica. Tymczasem we wsi narastało napięcie. Niektórzy twierdzili, że zmiana w kraju była oznaką zbliżającej się klątwy. Inni, bardziej dyskretni, zaczęli odczuwać ukłucie nadziei, chociaż nikt nie odważył się przyznać. Zakopane zawieszone było pomiędzy dwoma światami – wiary i strachu. I Wanda wiedziała, że prawdziwym cudem nie będzie po prostu wyhodowanie kwiatów, ale nauczenie tych zatwardziałych serc, aby dostrzegały piękno tam, gdzie wcześniej widziały tylko zagrożenie. Zima jak zwykle ustąpiła, lecz tego roku przyszła zdradziecka wiosna. Śnieg nagromadzony w górach zaczął topnieć z niespodziewaną furią, podsycaną nieustającymi deszczami, które padały dzień po dniu. W ciągu kilku tygodni rzeki przepływające przez Zakopane wystąpiły z brzegów, naruszając naturalne bariery, które mieszkańcy wsi od dawna uważali za nie do pokonania. Woda wdzierała się do wąskich uliczek wioski niczym niekontrolowana bestia, wyrywając drzewa z korzeniami, połykając plony, niszcząc kruche mosty. Mężczyźni desperacko walczyli, aby ocalić zwierzęta i dobytek. Kobiety płakały, widząc, jak prąd zmywa ich domy. Dzwon kościelny brzmiał bez przerwy, już nie jako wołanie, ale jako wołanie o pomoc, zmieszane z wściekłością wiatrów i szumem wód. Wanda, stojąc od drzwi swojej chaty, przyglądała się temu w milczeniu.
Pole, które uprawiała, wydawało się być na krawędzi zniszczenia. Jej drobne kwiaty walczyły z prądem, a kruche korzenie próbowały utrzymać się na ziemi przesiąkniętej strachem. W tym momencie wioska wydawała się zagubiona. Praca pokoleń została uniesiona niczym pył przez bezlitosną siłę natury. A tym, co pozostało w oczach mieszkańców wioski, nie była już nieufność. Była to czysta rozpacz. Ale choć wydawało się, że wszystko się rozpada, w sercu Wandy wciąż było ziarno, którego żadna powódź nie mogła wyrwać. Ziarno nadziei. Powódź minęła równie szybko jak przyszła, pozostawiając po sobie jedynie gruz, błoto i ciężką ciszę beznadziei. Zakopane było nie do poznania. Ulice, niegdyś tętniące życiem, zamieniły się w ślady błota i gruzu. Domy, które pod ciężarem śniegu wydawały się wieczne, teraz były kruchymi szkieletami wystawionymi na działanie wiatru. Przez wiele dni nikt nie mówił o odbudowie. Nie było siły, nie wiara, ale wtedy pośród chaosu coś zaczęło się zmieniać. Pierwszego słonecznego poranka, gdy mgła jeszcze wlokła jej białe ciało ulicami, jeden z wiejskich chłopców, Piotr, z szeroko otwartymi oczami, pobiegł na pole Wandy. Wołał swoich rodziców, sąsiadów, potem pozostałych mieszkańców, aż na skraju lasu utworzył się niewielki tłumek, brudny i zmęczony. To, co tam zobaczyli, nikt nie był w stanie od razu wyjaśnić. Pole Wandy, to samo, które powinna zniszczyć wściekłość wód, było teraz morzem żywych kolorów. Setki kwiatów w odcieniach żółci, czerwieni, błękitu i fioletu kołysały się na wietrze, jakby świętowały zwycięstwo nad śmiercią. Korzenie przetrwały powódź. Rośliny kwitły z siłą, która wydawała się nadprzyrodzona. A gleba, niegdyś sucha i jałowa, pulsowała witalnością, jakiej Zakopane nie widziało od pokoleń. Mężczyźni klękali w błocie, a łzy spływały po ich zatwardziałych twarzach. Kobiety objęły swoje dzieci z odnowioną wiarą. Ksiądz Antoni w milczeniu uczynił znak krzyża przed tym spektaklem, jakby w końcu rozpoznał, że jest tam coś, co nie pochodzi od człowieka. Kwiaty były nie tylko piękne. Przynieśli nasiona, owoce i zioła lecznicze. Jedzenie i leczenie. W ciągu zaledwie kilku dni tragedia, która wydawała się nieodwracalna, zamieniła się w ocalenie wioski. A w centrum tego wszystkiego, niewidoczna dla oczu tłumu, znajdowała się Wanda Nowak. Stara staruszka, która w tajemnicy zasiała nadzieję, gdy nikt inny nie śmiał w nią uwierzyć. Patrzyła z daleka ze spokojnym sercem, wiedząc, że jej zadaniem nie jest poklask, ale wierność obietnicy, którą kiedyś złożyła matce. W czasach największej ciemności zasiej nadzieję. Tego ranka cała wioska, nawet nie do końca tego rozumiejąc, poczuła, po raz pierwszy od długiego czasu, że istnieje coś silniejszego od bólu, coś, czego ani zima, ani powódź, ani strach nie są w stanie zniszczyć. I to było życie, to była kwitnąca nadzieja. Przez wiele dni Zakopiańczycy nie mówili o niczym innym, jak o cudzie pola kwiatowego. To było tak, jakby nagle zatwardziałe serca zostały złamane, a z ich pęknięć wyrosły nowe korzenie wdzięczności i pokory. Ale było jedno pytanie, którego nie można było dłużej ignorować. Kto to zrobił? Stopniowo historie zaczęły się przeplatać. Starsi pamiętali ciche kroki Wandy w zimowe noce. Inni pamiętali delikatne światła dochodzące z opuszczonego pola w najzimniejsze poranki. Elementy układanki zaczęły układać się na swoim miejscu, a imię szeptane od domu do domu stało się jednym – Wanda Nowak. W następną niedzielę kamienny kościół był wypełniony po brzegi. Ksiądz Antoni, wzruszony w swoich kazaniach, mówił o aniołach w przebraniu wśród nas, o wiarze, która zasiewa się nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. A kiedy słowa dobiegły końca, sam ksiądz po raz pierwszy od lat przeszedł przez małą drogę do domu w lesie. W towarzystwie mężczyzn, kobiet i dzieci, niosących kwiaty zebrane z pola, zapukał do drzwi Wandy. Stara kobieta powoli je otworzyła. Jego zmęczona twarz była jeszcze bardziej pomarszczona, ale w jego oczach był błysk, jakiego nikt nigdy nie widział. Pogodny blask, jakby w końcu odnalazła spokój. Bez słowa ksiądz uklęknął przed nią, a za nim cała wioska. Każdy złożył kwiat u stóp Wandy. Cichy, pokorny, prawdziwy hołd. Wanda nie płakała. On tylko się uśmiechnął, małym, pełnym godności uśmiechem. Wiedziała, że tu nie chodzi o nią. Nie chodziło o osobiste uznanie. Chodziło o coś znacznie większego, o nauczanie, o inspirowanie, o pokazanie, że nawet w najgłębszej rozpaczy wciąż można zasiać coś nowego. Od tego dnia Wanda przestała być nazywana leśną wiedźmą. Stała się znana jako strażniczka nadziei, a jego imię, niegdyś pełne strachu i uprzedzeń, stało się w Zakopanem żywą legendą. Opowiadaną i opowiadaną w zimowe wieczory jako wieczne przypomnienie, że nawet w najzimniejszych sercach życie może rozkwitnąć. Od tej cudownej wiosny minęły lata. Zakopane, niegdyś naznaczone surowością zim i ciężarem strachu, przekształciło się w miejsce, w którym nadzieja ma głębokie korzenie. Pole Wandy rosło i rozszerzało się.
Teraz, gdzie wcześniej była tylko sucha i opuszczona ziemia, były kolorowe ogrody, obfite ogrody warzywne i pełne kwiatów ścieżki, które przecinały wioskę niczym arterie życia. Dzieci, które wcześniej bały się opowieści o czarownicach, teraz biegały swobodnie po polach, zrywając kwiaty i sadząc nowe nasiona, podążając za cyklem, który już nigdy nie miał zostać przerwany. W centrum wsi, przed starym kamiennym kościołem, mieszkańcy postanowili wybudować coś, co uwieczni ten cud. Symbol, który nigdy nie pozwoli Zakopiańczykom zapomnieć cichej siły wiary i odnowy. Pod koniec szczególnie szczodrej wiosny posadzili drzewo. To nie było byle jakie drzewo. Była to silna sadzonka, przywieziona z własnego pola Wandy, wyhodowana z nasion, które sama zostawiła w prezencie przed odejściem z tego świata. Nazwali je drzewem marzeń. U podstawy prosta, ręcznie grawerowana tablica głosiła: w czasach ciemności siej nadzieję, będzie kwitła dla przyszłych pokoleń. I tak każdego roku podczas dożynek mieszkańcy wioski gromadzili się wokół drzewa. Dzieci wieszały na gałązkach małe, kolorowe papierki. Każdy z nich niósł ze sobą marzenie, życzenie, obietnicę. Starsi śpiewali stare pieśni, które mówiły o odwadze i odnowie. Rodziny, trzymając się za ręce, były wdzięczne nie tylko za jedzenie, ale także za odwagę, by uwierzyć, gdy wszystko wydawało się stracone. A w najcichsze noce, gdy wiatr wiał w liście drzewa marzeń, niektórzy przysięgali, że słyszeli cichy głos szepczący wśród gałęzi, głos Wandy, przypominający wszystkim, że prawdziwe cuda rodzą się, gdy ktoś, nawet w tajemnicy, zdecyduje się wierzyć. Zakopane nigdy nie zapomniało. I tak cud, zastawiony przez starą kobietę, przekroczył czas, rozkwitając wiecznie w sercach tych, którzy pewnego dnia nauczyli się widzieć życie tam, gdzie wszyscy widzieli tylko koniec. Czasami wszystko, czego potrzebuje świat, to małe ziarno nadziei zasiane w ciszy. Niewidzialny gest, samotna wiara, wybór dokonany nawet bez gwarancji. Ponieważ w głębi duszy to właśnie te nasiona, niewidoczne dla oczu, ale potężne w sercu, zmieniają historię, ratują życie i rozkwitają w cuda obejmujące pokolenia. Nigdy nie lekceważcie tego, co może zrodzić się z waszej nadziei. A ty? Jaką małą nadzieję zasiałeś lub chciałbyś zasiać, nawet gdy wszystko wydawało się niemożliwe? Powiedz nam w komentarzach. Twoja historia może być ziarnem, z którego ktoś nie może się dzisiaj poddać. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, wyobraź sobie, ile innych nasion nadziei możemy jeszcze zasiać razem. Jeśli dotarłeś tak daleko, zostaw lajka. To jest jak kwiat, który rośnie i wzmacnia nasz ogród opowieści.
Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nadal otrzymywać emocje, które inspirują, przemieniają i rozgrzewają duszę. Czeka teraz na ciebie coś niesamowitego. Kliknij następny film, który jest już wyświetlany na ekranie i odkryj nową historię, która jeszcze bardziej poruszy twoje serce. Do zobaczenia.